Dzień dobry, witam z rana na kanale Odmładzanie na Surowo. Ja mam na imię Mariusz. Dzisiaj 5 pytań w 10 minut. Bardzo szybkie podsumowanie tygodnia, a w zasadzie takie slogany w stosunku do tego, co w tym tygodniu pragnąłem Ci przekazać. Mam nadzieję, że obejrzysz te materiały w całości, jeśli ich nie widziałeś. Na Facebooku było trudno, ponieważ mamy ograniczone zasięgi. Na YouTubie nowe osoby niestety od 3 lat nie oglądają naszych treści, ale za to część z Was, którzy subskrybują nas na YouTubie, mieli szansę nawet po parę tysięcy osób obejrzeć te nasze materiały. Naprawdę warto, ja wkleję je pod spodem tutaj, jeśli nie widziałeś, warto naprawdę na to zerknąć. W takim dużym podsumowaniu chciałbym Ci tylko po prostu przekazać kilka takich sloganów, takich rzeczy, które pragnąłem Tobie w tym tygodniu po prostu przekazać. I pierwsze i najważniejsze związane z chemioterapią, bo rozmawialiśmy na temat chemioterapii i tak naprawdę skutków ubocznych, które zostały tylko potwierdzone teraz badaniami, że chemioterapia wywołuje następne zmiany nowotworowe w naszym ciele, robi przerzuty i generalnie dobija nasze ciało, wiedzieliśmy to od zawsze. Jest to po prostu trucizna, nie wiem czy wiesz, ale na opakowaniach chemioterapii, kiedy taka chemioterapia przyjeżdża, generalnie jest napisane trucizna, a lekarze wkładają welfron i tak dalej w rękawiczkach, żeby nie daj Boże nie było styczności z tą trucizną przez skórę, bo inaczej by się mogło coś naprawdę dla lekarza stać. Także to jest coś, co robimy sobie, nie wiem dlaczego, z jakiego powodu, boimy się, a właśnie, rak to tylko słowo wywołujące strach. Raz jeszcze powtórzę, rak to tylko słowo wywołujące strach. Kiedy przestaniesz się bać, to taki rak w zasadzie jest tylko zwykłą zmianą nowotworową, zwykłym stanem zapalnym w twoim organizmie i ten stan zapalny po prostu w twoim organizmie można bardzo łatwo zlikwidować. Można bardzo łatwo zlikwidować, zmieniają po prostu swój styl życia. Tylko wydaje się to najtrudniejsze. Dlaczego? Dlatego, że nie dostajesz tych informacji. Kiedy idziesz do lekarza, nie dostajesz informacji, nie masz alternatywy. Jedyne rozwiązanie, jakie dla pana mamy, to jest chemioterapia. Jedyne rozwiązanie, jakie dla pana mamy, to jest radioterapia. Jedyne rozwiązanie w systemie medycznym. Zastanów się nad tym. Następnym razem, kiedy pójdziesz do lekarza, zastanów się nad tym, co staram ci się przekazać tak po prostu sumiennie od ponad 6 lat. Rak to jest jedynie słowo wywołujące strach. Drugi temat, który omawialiśmy, to kwestia tak naprawdę subiektywnego podejścia do suplementów. Zrozumienie, że to jest całkowicie nieregulowany biznes, że to jest coś, co od wielu lat niestety trzepie nas po kieszeniach, a w zasadzie nic nie daje. I mam dla ciebie taką naprawdę prostą informację, taki slogan. Dopóki się leczysz, zawsze będziesz chory. Dopóki się leczysz, zawsze będziesz chory. Ludziom się wydaje, że jak przyjmują suplementy, to się nie leczą. A tak naprawdę po co je przyjmujesz? Bo ktoś ci powiedział, że masz jakieś braki? Bo ktoś ci powiedział, że czegoś ci brakuje, ale w porównaniu do czego? Do kogo? Z czym? Jak? Dlaczego się nad tym nie zastanawiasz? Dlaczego łykasz wszystko, co ci po prostu sprzedają?
Nie wiem jeszcze, jak można to inaczej przekazać, ale mam nadzieję, że dotrze to kiedyś do ciebie, że dopóki się leczysz, zawsze będziesz chory. Nie szukaj lekarstwa. Jak pójdziesz do lekarza, da ci lek, lekarze. Jak pójdziesz do suplemenciarza, da ci suplementy. Ale tak naprawdę potrzebujesz powrotu do natury, powrotu do siebie. I trzeci przekaz, który łączy się z tym wszystkim, pokochaj siebie jak nigdy dotąd. Znikną choroby, żale, troski i wojny. Najgorszą chorobą ludzkości w tym momencie i pewnie od zarania dziejów jest to, że po prostu siebie nie kochamy. W momencie, kiedy pokochasz siebie jak nigdy dotąd, to wszystko zniknie. Wszelkie problemy znikną z twojego życia. Będziesz zdrowy, bo twoje ciało się uzdrowi, bo miłość nas uzdrawia. Znikną wszelkie żale, troski i bóle, bo miłość wszystko uzdrawia. Powiem ci więcej, znikną również wojny na świecie, bo tak naprawdę toczymy te wojny w sobie. Kiedy przestaniemy walczyć, pokochamy siebie, zakochamy się w sobie, tak jak powinno to być, to wszystko po prostu się naprawi. I tutaj odsyłam cię do książki Anity Murdziani, którą niedawno zacytowaliśmy. Zapomniałem teraz tytuł, wkleję pod spodem live, który robiłem na podstawie tej książki. Czwarta rzecz, którą pragnę Ci dzisiaj przekazać, to nawet najgorsza marchewka jest 100 razy lepsza od kawałka mięsa oraz na pewno przetworzonej paszy dla ludzi. Nawet najgorsza marchewka. Ludziom ciężko jest to zrozumieć. W momencie, kiedy mówimy na temat szkodliwości mięsa, robiłem film na temat szkodliwości przetworzonego pokarmu, który został wprowadzony w ostatnich 200 latach, który spowodował, że nagle zaczęliśmy umierać na zawały serca, na nowotwory, powstała cukrzyca, powstały Alzheimer, demencja i w zasadzie wszystkie choroby cywilizacyjne, nawet nazwę swoją mają, cywilizacyjne, rozwój cywilizacji, są związane z pokarmem. No to oczywiście pojawiają się sceptycy, którzy piszą w komentarzach, no tak, ale co jeść, jak ten pestycydy, wszędzie herbicydy i tak dalej, i tak dalej. Twoje zwierzęta zjadają pestycydy, ponieważ pestycydy są używane głównie do produkcji zbóż, kukurydzy. My tego nie jemy, my tego nie proponujemy. Te zboża są paszą dla zwierząt, zwierzęta to zjadają, akumulują sobie w te pestycydy i takie osoby, które zjadają mięso, zbierają tych pestycydów całą masę. Dlatego zachęcam cię do tego, żebyś naprawdę przejrzał na oczy, przestał powtarzać te durne wręcz slogany typu pestycydy, że nie ma co jeść, że warzywa są kiepskie i tak dalej, ponieważ warzywa i owoce jako jedyne zostały nam do jedzenia.
Jako jedyne posiadają energię, bo nie trzeba ich zjadać bez gotowania. Kiedy coś zabijesz, to zabijesz to energię w tym jedzeniu i wszystko, co to jedzenie miało ci przekazać. Nawet jeśli byśmy zjadali zwierzęta na surowo, i tak nie jesteśmy w stanie dostarczyć sobie wszystkiego, ponieważ mnóstwo rzeczy musimy sobie dostarczyć z warzyw i owoców, dlatego przestań demonizować warzywa i owoce. Zachęcam cię do tego, też wkleję film pod spodem. Myśmy po prostu zbadali. Kiedyś też uważaliśmy, że tak jest. Byliśmy zahipnotyzowani językiem suplemenciarzy, że wszystko jest zatrute, że wszystko jest zepsute i tak naprawdę nie ma co zjadać, musimy tylko od nich kupować te suplementy. A właśnie te suplementy. Zamierzam zabrać się głębiej za ten temat, bo spodobało wam się, jak zrobiłem porównanie na internecie i producent tego specyfiku jakiegoś tam węglowodanu sodu odezwał się do nas, napisał w komentarzu, że mają jakiejś wysokiej jakości tam ten związek i tam mają potas z sodem. A zatem sprawdziłem, ile kosztuje w hurcie taka soda. Soda w hurcie, uwaga, 25 kg kosztuje od 60 do 80 zł. Zdajesz sobie z tego sprawę? 25 kg w Chinach sody kosztuje 60 do 80 zł. Węglowodan potasu za 25 kg płaci się 100 zł. Robią 445 gramów, niecały kilogram, mieszając dwa te związki i sprzedają to gówno za 60 zł. A zastanówmy się, ile to kosztuje. W zakupie za kilogram płacą 2 zł 80 groszy. Jeśli dają z tego 1/4 do tej mieszanki, to 70 groszy kosztuje ich sód. Za potas płacą 4 zł za kilogram. Jeśli podzielimy to na 4, to 1 zł wychodzi ich w zakupie ten proszek. Łączą to razem i kosztuje ich to złoty 70. Do tego dojdzie opakowanie, nie wiem, 2 złote, może mniej i tak dalej. Maksymalnie 5 złotych to kosztuje. Wystarczy, że pokaże się jakiś lekarz lub były lekarz i zacznie o tym gadać, papleć wręcz jakieś głupoty, że to na coś pomaga. Ludzie zaczynają to kupować. Zamiast pomyśleć, jak zachorowali. Zbijają na was kabzę. Po prostu łoją was z kasy, udając, że coś leczą. A zatem dopóki się leczysz, zawsze będziesz chory i będziesz nabijał kabzę innym ludziom. Uważaj! To, co jest najważniejsze z tego tygodnia, co pragnąłem ci przekazać w bardzo krótkim spocie, w niedzielę, to filar piąty. Uwaga, przyciągasz Nie to, co chcesz, tylko kim jesteś. Czyli nie przyciągasz tego, czego chcesz, a przyciągasz to, kim się stałeś. I zachęcam cię do tego, żebyś zawsze codziennie pracował nad tym, kim po prostu jesteś. A dzisiaj o 20 zapraszam cię na spotkanie na żywo. Będziemy rozmawiać o ostatnich 2 tygodniach przed Wielkim Postem. Przypomnę, że od 1 do 10 marca będziemy przeprowadzać Wielki Post Polska. Nie będziemy zjadać posiłków stałych, pić tylko wodę i sok z selera przez 10 dni. Zachęcam Cię bardzo do tego. Dołącz koniecznie o 20 dzisiaj na spotkanie, aby wiedzieć, jak się przygotować przez te ostatnie 2 tygodnie. I mam nadzieję, że takie króciutkie spotkanie, dosłownie 10-minutowe, również Ci się spodoba. Pod spodem są linki do filmów, abyś mógł obejrzeć, co Cię ewentualnie przegapiłeś i pozdrawiam Cię bardzo serdecznie z gorącego San Jose.